Rozwój w kontekście cyfrowym jest jednym z nowych elementów, kluczowym elementem dla, dla rozwoju polskich, polskich przedsiębiorstw.
Dyskusje na temat rynków docelowych są absolutnie najważniejszym krokiem, to pierwszym krokiem, jaki powinien przedsięwziąć każdy e-commerce planujący mm, ekspansję na jakikolwiek rynek zagraniczny.
Global Check-in to znacznie więcej niż e-commerce. To nas odróżnia od konkurencji, że my nie mówimy tylko o tym, jak sprzedawać w internecie, jak polepszać swoje wyniki, ale sugerujemy, na jakie rynki warto wejść, aby te wyniki były jeszcze lepsze.
Polish companies has, have a great opportunity to compete in a market that's growing very, very fast, but is being neglected by a lot of big players.
We are a well-known established marketplace in the C E E region. One of two shoppers are already present in our platform, so we have a database of over seven million customers that the Polish sellers can address.
Zakładając jedno konto, sprzedawca ma możliwość rozpoczęcia eksportu do dziesięciu krajów w Europie, więc może bez konieczności otwierania kolejnych kont czy tłumaczenia ofert, to wszystko dzieje się za pomocą kilku kliknięć.
Jeżeli będziemy mieli już zestaw em, takich narzędzi technologicznych, to warto pomyśleć dwa kroki do przodu i zbudować sobie taką poduszkę finansową, pomyśleć o zabezpieczeniu finansowym. Dzisiaj w ofercie banków mamy różnego rodzaju rozwiązania finansowania dedykowane właśnie dla eksporterów czy importerów. E, Są też produkty kredytowe, które można połączyć z różnego rodzaju e, programami dotacyjnymi. I do tego dołożyłabym jeszcze odpowiednie ubezpieczenie, ponieważ nie znamy kontrahentów, z którymi będziemy współpracować, rynki są nowe, więc warto również o to zadbać.
Myślę, że dzielenie wiedzą się zawsze opłaca. Plusem i, i olbrzymim, olbrzymią wartością w ogóle całego rynku e-commerce jest to, że jako marki, jako firmy jesteśmy bardzo otwarci, lubimy dzielić się wiedzą.
Global Check-in to doskonałe miejsce, aby przede wszystkim spotkać się ze sprzedawcami małymi, średnimi, posłuchać tego, co mają do powiedzenia i w jaki sposób jeszcze bardziej możemy im pomóc. Jest tu też wiele firm i to doskonałe miejsce do, do wymiany poglądów, a także networkingu.
W dobie bardzo szybko zmieniającej się gospodarki, sytuacji mikro, makroekonomicznej, sytuacji branżowej jest to niezbędne, żeby rozmawiać, żeby podejmować dialog, nawet pomiędzy konkurentami.
Konferencja Global Check-in na stałe wpisała się już w kalendarz eventów e, e-commerce'owych, chociaż ja nie do końca lubię to stwierdzenie, bo Global Check-in to znacznie więcej niż e-commerce.
Serdecznie zapraszam do udziału również w kolejnej edycji.